Przekonało mnie to, że tak na dobrą sprawę nikogo z nas to nie kosztuje wiele, a możemy pomóc innym, tak? Jest to bezbolesne. Dwie metody pobierania szpiku, z talerza biodrowego lub bezpośrednio transfuzja krwi poprzez pobieranie krwi. Żadna z tych metod nie jest obarczona ryzykiem jakichś powikłań. Dzisiaj to się w skali świata przeprowadza i jest to normalny zabieg, także bycie dawcą szpiku, myślę, że to każdy z nas powinien być dumny z tego, że jest potencjalnym dawcą szpiku. A szczęście jest znaleźć się tym faktycznym dawcą dla drugiej osoby, bo tutaj jest największy problem, że nie każdy może być tym dawcą, nie każdy może znaleźć tego bliźniaka genetycznego. No i to się wiąże z tym, że powinniśmy po prostu najwięcej ludzi zbierać, tak? Najwięcej potencjalnych dawców, aby w momencie, kiedy się znajdzie taka potrzeba, żeby okazać się tym uzdrowicielem, tą pomocną dłonią, czasami ostatnim ratunkiem dla innej osoby.
Pan już oddawał szpik?
Jeszcze nie. Czekam.
A od jak dawna jest już pan zapisany na listę dawców?
Od 1,5 roku. Dopiero około 300 tysięcy Polaków jest zarejestrowanych. Porównując się do chociażby sąsiadów, czyli Niemców, gdzie tych potencjalnych dawców jest około 4 milionów ludzi, a w innych krajach ta populacja jest znacznie jeszcze większa. Dlatego ta cała akcja drużyny szpiku, dlatego dar szpiku, dlatego my biegamy, pływamy i wszędzie te koszulki i tą całą akcję staramy się rozpropagować. Na każdych praktycznie zawodach jest gdzieś nasze stoisko, gdzie rejestrujemy tych potencjalnych dawców i żmudna, to jest ciężka, żmudna praca, żeby przekonać ludzi. Mam nadzieję, że z dnia na dzień ta mentalność wśród nas, Polaków, odmieni się i każdy będzie nie bał się przede wszystkim zapisać i nie bał się tego, że coś się stanie, tylko że myślał o tym, że może komuś uratować życie.